Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Z Co słychać T V. Może tytuł nie jest fascynujący, ani też intrygujący, ale spotkanie z Mińskiem Mazowieckim może być ciekawą lekturą nie tylko dla najmłodszych. Otóż wydawnictwo Fotopia Przemysława Piątkowskiego wydało na sześćsetlecie praw miejskich, no, Mińska Mazowieckiego oczywiście, a także, proszę Państwa, sześćset lat parafii mińsk-, mińskiej, tej najstarszej parafii, która będzie rocznica w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Idąc śladami książki, a najprzód stopki redakcyjnej, tekst napisała Anna Sumińska. Ilustracje Katarzyna Gazda. Redakcja Diana Gajc-Piątkowska. Korekta tudzież ona i Łukasz Kuć. Konsultacja naukowa natomiast doktor Janusz Kuligowski. I on opatrzył taką krótką również recenzją, co e, niektóre fragmenty tej recenzji, tudzież naszej, użyliśmy w artykule. Skład opracowania graficzne Przemysław Piątkowski. No i jak mówiłem, wydawcą jest Fotopia. To jest wydanie pierwsze, e, datowane dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, z takim motto Konstantego Laszczki. Wszystko przemija na tym świecie bez śladu. Jedynie praca uczciwa i szlachetna pozostaje dla pokoleń. Wiadomo, Laszczka był rzeźbiarzem spod Dobrego i takie mam wrażenie, że ta książka również to nie jest tylko jakby spotkanie z Mińskiem Mazowieckim, tym brodatym staruszkiem w parku mińskim. Natomiast to również jest opowieść o okolicach Mińska, nie tylko o samym mieście. Bogato ilustrowana, tak pani Gazda właśnie ilustrowała. Będą Państwo oglądać te ilustracje.
Od ogółu do szczegółu lub odwrotnie. A my poczytajmy początek tej książki. Dzień zapowiadał się cudowny. Słońce od samego rana igrało radośnie pomiędzy listkami wierzby, a gwar kaczek na tafli parkowego stawu zwiastował wielkie święto. Tylko rudy kot wylegiwał się leniwie na parapecie okna, jak miał w swoim zwyczaju, nic nie robiąc sobie z wyjątkowej daty. Minia, no właśnie, to ta dziewczynka, jedenastolatka, założyła dziś swoją najładniejszą sukienkę, a do koszyka włożyła tajemnicze zawiniątko. Miniu, co robisz? Dokąd się wybierasz? Zapytał Minek, jej brat oczywiście. Minek M, brat, bliźniak dziewczynki. O właśnie, tutaj nam autorka nawet wyjaśnia, kto zacz. Idę do parku, a ty, braciszku, powinieneś nazywać się Minek Zapominalski. Dziś kończymy jedenaście lat, a nasze przyjęcie urodzinowe odbędzie się właśnie w parku. Pamiętasz? Następuje wkrótce spotkanie, spotkanie z tym starszym panem, który się przedstawia jako Mińsk Mazowiecki. Więc Minia, Minek i Mińsk. Hej, dzieciaki, poczekajcie! Ja też mam urodziny tego dnia, zawołał nagle sympatyczny starszy pan, uchylając kapelusza. Przepraszamy, ale my pana nie znamy. Rodzice nie pozwalają nam rozmawiać z nieznajomymi. Minku, znikamy. Czy zniknęli? Nie poznajecie mnie? Za to ja doskonale znam i was, i waszych rodziców, i dziadków, i pradziadków. Pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Mińsk Mazowiecki i urodziłem się tego samego dnia, co wy, moi drodzy, tylko o wiele lat wcześniej. No i zaczyna się rozkoszna rozmowa, a tuż e, z nią poznajemy całe miasto i jego historię. Rycerza Jana z Gościańczyc, którego pomnik mamy tutaj na Starym Rynku. Mamy ulokowanie Mińska, mamy miński rynek, ten właśnie jeszcze średniowieczny, bo to przecież tysiąc czterysta dwudziesty pierwszy rok, a więc no, jedenaście lat po e, wielkim zwycięstwie grunwaldzkim. Mamy bakałarza, starą szkołę.
Mamy Mińsk Szlachecki, kilkadziesiąt ilustracji. Możemy je wszystkie sobie obejrzeć teraz. Możemy je podziwiać aż do czasów wojny, aż do czasów współczesnych, kiedy świętujemy jeszcze do maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to będą wspólne święt-, obchody z parafią, sześćsetlecie Mińska i sześćsetlecie parafii. Myślę, że każdy, kto weźmie do rąk tę książkę, pozna nie tylko dzieje Mińska, nie tak datami, jak to historycy opracowują, ale właśnie w wersji dość fabularnej, aczkolwiek nie tak dynamicznej, jakby nam się wydawało. No ale przecież i poznamy poetów, między innymi Michalinę, która tutaj pisała i uczyła w okolicach, w szkołach. I poznajemy Laszczkę, ten, który dał motto do tej książki, i innych, no Angiolego oczywiście, malarza, który mieszkał pod Mińskiem Mazowieckim, a zostały tylko ruiny. To tyle o powieści o Mińsku Mazowieckim, a lekturę jak najbardziej polecam, bo warto przeczytać.
Znajomy tutaj nam każdy kąt. Na świat przyszedłem w tym szpitalu, w tej szkole czas nam miło płynął. Tu byłem na swym pierwszym balu, tam całowałem się z dziewczyną. Park, gdzie chodziłem na wagary, cmentarz, gdzie mych rodziców grób, a nieopodal kościół stary, w którym przed laty brałem ślub. To moje miasto, mała ojczyzna, sercu tak bliska, każdy to przyzna. Przecież my wszyscy jesteśmy Stąd znajomy tutaj nam każdy kąt.
Proszę Państwa, duże brawa dla Mariana. Bardzo proszę, duże brawa, dziękujemy.
Wszystko tu mińskie, mazowieckie, miłe sercu swojskie znane. I nie wiedziałem, gdy byłem dzieckiem, że mi tu życie jest pisane. I rodzicom swym się dziwiłem, że utknęli tu na zawsze. Chociaż gdzie indziej, jak sądziłem, życie może jest łaskawsze.
To moje miasto, mała ojczyzna, sercu tak bliska, każdy to przyzna.
I prosimy razem.
Przecież my wszyscy jesteśmy stąd. Znajomy tutaj nam każdy kąt.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.